Siema, siemandero, ludziska! Witam was w pierwszym odcinku z gry Granny. Ja jestem rojber 2006 i zapraszam was właśnie na tą giereczkę. No to bez przedłużenia zaczynajmy. No ja sobie zagram normalnie normal, medium normalnie, wszystko ok. Zaczynajmy. No tak pomyślałem, co bym mógł nagrywać, tak pomyślałem właśnie, a granny se nagram. Dobra, dzień pierwszy. W ogóle wpadnijcie na kanał do Enderboya 112 i do Lubię Placki XD. To są moi koledzy, którzy też nagrywają. Więc wpadnijcie do nich. Więc tak, jak zwykle oglądałem. Na początku trzeba zrobić. Ej! Zlagowało mi się coś. Zlagowało mi się, ale już wiecie, o co chodzi. Jest taka babcia z kijem baseballowym. Na pewno już dużo razy to oglądaliście to, bo to jest znana gierka. Dobra, dzień drugi. Dobra, jestem, sorry. Dobra. Wiem, że za drugim razem, za drugim dniem są już otwarte te drzwi. No co? Chyba mnie zauważyła. Nie, nie zauważyła! Ale fart! W ostatniej chwili. No widzicie?
Do you want to play hide and seek?
Ale ja lubię jej głos. Do you want to play hide and seek? To jest najlepsza gra z takich creepy gier. Znaczy ona naprawdę nie jest creepy, ona jest fajna nawet gierka. To jest ten zawsze taki... Kurde no! Było tak blisko, że ona poszła na ten strych. No poczekajcie, za chwilę do was wrócę. Dobra, już jestem. Ona sobie teraz idzie na dół. Więc to jest bardzo dobry moment. W ogóle, ej, zapomniałem, że to są szuflady. I mamy coś tutaj. Nie. A, to jest napis. Też nic nie ma, dobra. Bo trzeba zawsze patrzeć.
Muszę w razie W otworzyć tą skrzynkę, znaczy szafę, żeby później nie było jak... No właśnie. Ale w ogóle to jest taki najlepszy, ludziska, bo jedno jak zaskrzypnie chociaż raz podłoga, to ona już to słyszy i to jest...
Hide and seek.
I to trzeba albo tak bardzo szybko biec i szybko się gdzieś schować, albo trzeba tak powoli grać. Już poszło, czy nie? Bo już nie widzę stąd. Ona tu nie idzie na szczęście. Wiem, że tu jest takie coś, że tylko zawsze w tym samym miejscu skrzypi podłoga. Naprawdę? Dobrze mnie zobaczył. Kurde, ludziska. Dobra, może ten pierwszy odcinek będzie taki trochę... Jak już mówiłem, ten odcinek taki pierwszy może być trochę trudny dla mnie, bo ja tak w ogóle nie grałem w babcię jeszcze. Muszę wszystko sobie tutaj zobaczyć, gdzie co jest. Znaczy, ja w razie W tak robię, bo ja nie wiem, czy tylko przy pierwszym razem zamknięte drzwi, czy... To jest takie coś.
I udało mi się. Jestem mistrzem w tą grę. Utkaj się, babcia. Hej. Hehe. Co jest najważniejsze, w końcu udało mi się wyjść. Co to jest? Bo tu babcia nie szła. No poczekamy chwilę. Bo tego nie słyszało. Słyszało.
Do you want to play hide and seek?
Więc tutaj już mamy tutaj przejście, więc wszystko załatwiliśmy. Teraz tak to za... A, to jest ta karteczka taka. Dobra. Sobie później po nią wrócę, tylko... No jest, na razie widzicie, no... Naprawdę szłem na czuja, uciekłem szybko jej w tym pierwszym pokoju, ale jednak się opłaciło. No dobrze tam było otwarte drzwi, bo jakby nie było... Znaczy, babcia w normalnym tym to ona wolno chodzi, więc ja nam tutaj to... Co tu mamy? Powiedz, babcia tego nie słyszała. A jednak to słyszała. Ej, to teraz jak ona jest... Ej, to teraz... I to szybko, dopóki ona jeszcze nie... No ja się schowam pod łóżkiem. Czekamy.
I see you.
Bo ja na razie czekam, jak ona sobie tutaj przejdzie, bo ja się nie wiem, czy ona jest na dole teraz. Yeah, naprawdę. No, to ostatni dzień. No nie. Ale pamiętajcie, ludziska, no to jest na razie dopiero pierwszy raz w to gram, więc jakby co, to nic tam do mnie nie mówcie. Po prostu ja te niektóre rzeczy to ja tam wiem, z jak oglądałem na YouTubie tam. No czuję. Naprawdę? Seriously? Chyba sobie jaja robicie ze mnie, naprawdę. No i ostatni dzień, to jest mój już naprawdę ostatni dzień, bo tylko jest 5 dni. Ale to znaczy, ja muszę pamiętać, że babcia zaczyna od piwnicy, tak? Szukam, co to jest. Tu jest shotgun, to shotgun, dobra. Tu nic nie ma. To ja sobie będziemy tak patrzeć, tu będziemy. To mnie babcia usłyszała. I tutaj też słyszałem, że tu jest jakiś... O, właśnie.
I see you.
Że tu jest właśnie tajna część i tu mam tak akumulator do auta. I właśnie tak dobrze myślałem, że słyszałem, że właśnie jak biorę misia, to... I co jest teraz najgorsze? O dobra, bo ja nie mogę brać tego misia. Bo jak wezmę tego misia, no to wtedy... No, ona się wkurzy i ona od razu wie, gdzie ja jestem, więc... Może na razie wezmę tego auta. No co jest? Ej!
No nie! Mam laga. Znaczy nie laga, tylko... Ej, no! O! Po prostu było trzeba się schylić, dobra. Tu jeszcze są jakieś drzwi. Jest do shotguna. No comment. Tutaj coś jest. A, tu jest to. Taki puzzle. Ale dobra, chociaż przeciągniemy tutaj babcię. Ale to jest mój ostatni dzień, ja muszę jak najlepiej teraz rozegrać. I wiem, że jak pamiętam, że coś słyszałem, że garaż jest pod... Tutaj właśnie, tutaj jest ten garaż. Tu był akumulator potrzebny chyba. Tak, dobra. Bo ja chcę zrobić pierwszą moją ucieczkę, to będzie z autem wolę chyba. Napiszcie mi w komentarzach, jaką chcecie najbardziej ucieczkę, bo to zrobiłem pierwszy raz. Ale już trochę rozumiem, ale i tak napiszcie, jaką byście chcieli najbardziej. Bo już jestem. No to co tutaj mamy? Coś jeszcze, czy nie? Chyba w tej... Ten zderzak? No. I teraz co ona usłyszała? I to jest pytanie. Czy ona po prostu tu schodziła? Moja pierwsza cutscenka jest przy aucie? Aha. Game over. No to... No. Ale już widać, że już większość pokoi znam, tylko jeszcze muszę pójść na strych i do kuchni. Będę już mieć wszystkie pomieszczenia. I tam jeszcze jeden pokój, który by tam później był. No dobra. No to kończymy ten odcinek. Ja byłem rojber 2000, ja jestem rojber 2006 i na razie widzimy się w następnym odcinku. Papatki. Cześć!